Witaj, nazywam się Piotr Gotowicki i chcę pokazać Ci firmę DuoLife oraz przyszłość, jaka Cię czeka, jeśli postanowisz skorzystać z szansy, która jestem przekonany, że nieprzypadkowo stanęła na Twojej drodze, bo w życiu nie ma przypadków. Są tylko okoliczności i okazje, które łapiemy lub ich nie zauważamy. Firma DuoLife jako pierwsza firma na świecie wprowadziła do biznesu pojęcie soft marketingu. Zgodnie z tą filozofią człowieka w centrum uwagi zaczęła rozwijać swój biznes, dostarczając wysokiej jakości suplementy w oparciu o innowacyjny model dystrybucji, polegający na stworzeniu klubu konsumenckiego. Zgodnie z tą ideą, każdy może kupować produkty tylko dla siebie przez własny sklep internetowy, a zachęcając innych do przystąpienia do klubu, może osiągać liczne korzyści w postaci nagród oraz premii finansowych. Zarówno filozofia soft marketingu, wysoka jakość produktów, jak i innowacyjny model dystrybucji doprowadził do tego, że zaledwie pięcioletnia firma osiągnęła wzrost trzech tysięcy siedmiuset procent w ciągu ostatnich czterech lat, a zaangażowani w rozwój firmy klubowicze otrzymali prowizje przekraczające kwotę stu milionów złotych. Setki osób w tej firmie otrzymało prestiżowe nagrody, tysiące uzyskało motywacyjne premie, a dziesiątki tysięcy innych osób skorzystało z wyjątkowych produktów. To nie przypadek, że tak to się potoczyło. I zapewniam cię, że to dopiero początek. Mam dziesięć lat doświadczenia w tej branży. Przez ten czas nauczyłem się rozróżniać firmy, które nie mają szansy na przetrwanie, od tych z olbrzymim potencjałem wzrostu. Firma DuoLife należy do tych drugich. Ma zaledwie pięć lat, ale w jej D N A jest zakodowany sukces na globalną skalę. Widząc ten potencjał, zaufałem tej firmie niecałe trzy lata temu. Obecnie razem z moim partnerem biznesowym, Dietmarem Dahmen, jestem jednym z czterdziestu ośmiu dyrektorów w DuoLife i uważam, że była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Uważam też, że dopiero teraz jest najlepszy moment na rozpoczęcie współpracy z DuoLife ze względu na osiągnięcie przez tę firmę etapu pełnej dojrzałości i wejście w stan gotowości do ekspansji na rynki świata oraz narzędzie, które zobaczysz na końcu tego nagrania. Sukces DuoLife jest niewątpliwie wynikiem trafienia w potrzeby ludzi. Sprawia, że każdy dzień staje się wyjątkowym, a podejście do biznesu oparte o zdrowe zasady partnerstwa przynosi korzyści zarówno firmie, jak i jej klubowiczom. Poznaj D N A DuoLife i odkryj prawdziwy powód sukcesu oraz zobacz to, co czeka Cię w niedalekiej przyszłości, jeśli zdecydujesz się wykorzystać właściwy moment i właściwy czas na podjęcie współpracy w oparciu o korzystny program partnerski. Firma, która stawia człowieka w centrum uwagi w czasach, kiedy dla większości korporacji liczy się tylko zysk, jest skazana na sukces.
To właśnie głębokie przekonanie zakorzenione w D N A firmy, że człowiek jest najważniejszy, jest przyczyną tak spektakularnych wyników. Tworzenie społeczności zgodnie z innowacyjnym modelem biznesu, edukacja i wsparcie oraz dostarczanie produktów o najwyższej jakości to misja, której głównym mottem jest gwarancja bezpieczeństwa. Dowodem, że nie są to tylko słowa, są liczne nagrody i certyfikaty polskich oraz europejskich instytucji, a nawet amerykańskiej agencji F D A. Jesteśmy pierwszą firmą z suplementami w Europie, która otrzymała certyfikat Clean Label, co oznacza, że nasza etykieta w piętnastu językach zawiera wszystkie niezbędne informacje pozwalające na bezpieczne korzystanie z produktów. Surowce do naszych produktów posiadają sto pięćdziesiąt badań klinicznych, a ponad dwieście składników używanych do produkcji pochodzących z różnych zakątków świata posiada certyfikaty jakości oraz bezpieczeństwa. Wszystkie nasze produkty są wolne od glutenu. Wychodząc naprzeciw najbardziej wymagającej grupie odbiorców należącej do świata sportu, nasze produkty z pakietu Sport przeszły wszystkie restrykcyjne badania i trafiły na tak zwaną listę kolońską jako produkty bezpieczne dla sportu. Wysoka jakość produktów DuoLife to efekt kontrolowanego procesu produkcyjnego na każdym z etapów w nowoczesnej fabryce umiejscowionej w Polsce, w miejscowości Kozy. Standardy bezpieczeństwa, jakie obowiązują w fabryce, są wyższe niż te, jakie są wymagane do produkcji suplementów. Są na poziomie farmaceutycznym. Jesteśmy jedną z nielicznych firm na świecie, która ma własny dział badań i rozwoju, dzięki czemu możemy zagwarantować, że nasze produkty będą niepowtarzalne i zastrzeżone patentami. Dotychczasowe produkty po pięciu latach działalności firmy możemy podzielić na trzy grupy. Pierwsza z nich to produkty płynne. Druga to linia Medical Formula, czyli produkty kierunkowe odpowiadające na konkretne problemy cywilizacyjne. Trzecia, która powstała od niedawna, Clinical Formula, oparta jest o składniki posiadające działanie udowodnione poprzez badania kliniczne. Ta linia obecnie jest najintensywniej rozwijana. Gama produktów cały czas się powiększa, a każdy z nowych produktów precyzyjnie zaspokaja kolejne potrzeby klientów. Tym samym firma DuoLife trafia do coraz szerszego grona odbiorców. I tutaj rozpoczyna się nowy rozdział DuoLife. Poznaj produkty, które sprawią, że liczba chętnych na ich nabycie wzrośnie w sposób wykładniczy, a tym samym DuoLife stanie się firmą o zasięgu globalnym. To wszystko wydarzy się stopniowo w niedalekiej przyszłości, abyś miał wystarczająco dużo czasu na zbudowanie własnej sieci prokonsumenckiej. I wiesz co? Muszę ci to powiedzieć. Stanie się to z tobą lub bez ciebie. Tego nie da się zatrzymać. Mogę jedynie postawić pytanie, czy stać cię na to, aby nie skorzystać z tej szansy.
Już wkrótce, bo w czwartym kwartale tego roku ukaże się forma żelowa produktów płynnych, co pozwoli po pierwsze w wygodny sposób używać produktów w trakcie podróżowania, a po drugie użyć jednorazowych opakowań jako próbki do degustacji dla zainteresowanej osoby. To rozwiązanie otwiera wiele nowych możliwości, jakich do tej pory nie było. Dosłownie za chwilę, bo mowa tu o trzecim kwartale tego roku, pojawi się produkt, który będzie świetną, zdrową alternatywą dla kawy i wszelkiej maści napojów energetycznych. Ten produkt otwiera drogę do niesamowicie wielkiego rynku ludzi, w tym również tych młodych, u których suplementacja ze względu na świadomość nie jest jeszcze pierwszą potrzebą, ale poszukiwanie zdrowej energii zawsze było i jest na topie. Produkty będą wyróżniały badania kliniczne pokazujące, że nie tylko chodzi o więcej energii, ale też o lepszą koncentrację, a wręcz dzięki uwolnieniu dodatkowej porcji dopaminy, lepszy nastrój, który przełoży się na lepsze efekty pracy dzięki energii, skupieniu i pozytywnemu nastawieniu. Osobiście pozytywnego nastawienia mi nie brakuje. Nie mogę doczekać się tego produktu. Jeszcze nie opadł entuzjazm po wprowadzeniu produktu budzącego olbrzymie zainteresowanie ze względu na swoje walory, a już wiemy, że wokół tego preparatu powstaną kolejne produkty wspomagające i uzupełniające jego działanie. Mowa tutaj o pierwszej w Europie płynnej postaci źródła keratyny, Keratin Hair Complex. Jeszcze w tym roku, w czwartym kwartale, zostaną wprowadzone kosmetyki, aby synergicznie zmaksymalizować efekty działania tego wyjątkowego suplementu na włosy. Bazą do powstania całej linii produktów towarzyszących są niedawno nagrodzone odkrycia, dzięki którym nowa linia produktów będzie cechowała się niezwykłą skutecznością w działaniu. Jakby jeszcze było tego mało, to już w tym roku ukaże się linia produktów do użytku wewnętrznego, redukujących zmarszczki, nawilżających oraz odżywiających skórę. Dwie kapsułki na dzień i na noc, w których zawarta będzie moc składników o udowodnionym działaniu klinicznym, będą owocem zastosowania innowacyjnych rozwiązań opartych o nutraceutykę oraz epigenetykę. Te dość trudne pojęcia można wyjaśnić w prosty sposób. Pierwsze z nich, nutraceutyka, to połączenie efektu, jaki daje żywność funkcjonalna, suplement diety oraz żywność specjalnego przeznaczenia medycznego. Drugie pojęcie, epigenetyka, to kierunek w nauce zajmujący się badaniami związanymi z modyfikacją genów ze względu na czynniki zewnętrzne. Jest to o tyle istotne, że takie zmiany nawet mogą być dziedziczone. Upraszczając, można stwierdzić, że wpływ na geny może mieć środowisko, w którym się one znajdują, a co za tym idzie, możemy nieświadomie je niszczyć lub świadomie wpływać na prawidłowe ich funkcjonowanie.
Z tą informacją już nie możesz za wszystko obarczać swoich genów. Masz duży wpływ na ich zdrowy rozwój. Wykorzystując ten kierunek nauki, już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku trafią do sprzedaży krem na dzień i krem na noc, które będą synergicznie wspomagały działanie naszych suplementów. Badania przeprowadzone na grupie testowej dwustu piętnastu kobiet wykazały, że aż trzykrotnie zmniejszyła się widoczność zmarszczek i prawie trzykrotnie poprawiło się nawodnienie twarzy. Aż dziewięćdziesiąt procent kobiet zadeklarowało chęć dalszego używania testowanego produktu. Jakby wyglądał twój biznes, gdyby na dziesięciu klientów dziewięciu zechciało cały czas kupować twoje produkty? Idea firmy jest bardzo prosta. Rozbudować każdy znaczący produkt wewnętrzny o produkty zewnętrzne, aby w ten sposób kompleksowo zabezpieczyć potrzeby klienta. Idąc tym śladem, w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku powstaną kolejne produkty towarzyszące jednemu z najbardziej popularnych produktów DuoLife – kolagenowi. W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku zostaną dodane kolejne preparaty kosmetyczne o działaniu synergicznym, aby działanie od wewnątrz i na zewnątrz mogło wywołać najlepszy z możliwych efektów – pełne zadowolenie użytkownika. Odpowiadając na potrzebę uzupełnienia niedoborów witamin i minerałów we współczesnych warzywach i owocach, już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku zostaną wprowadzone do sprzedaży boksy witaminowe pochodzenia organicznego. Najważniejszą zaletą tych produktów jest zachowanie tła biologicznego, niezbędnego w procesie właściwego wchłaniania witamin. Patrząc daleko w przyszłość na przełomie dwa tysiące dwudziestego i dwudziestego pierwszego roku, gama produktów pod marką High Five zostanie poszerzona o różnego rodzaju odżywki. Z marką High Five będziesz mógł zjeść zdrowe i pożywne posiłki owocowo-warzywne, przygotowane w wygodnej formie do natychmiastowego spożycia, ale dzięki specjalnej technologii będą miały one walory świeżo przyrządzonego posiłku. Obecny sukces DuoLife i dalszy dynamiczny rozwój tej firmy jest wynikiem strategii trzy K, będącej kluczem do sukcesu. K jak konsekwencja, czyli konsekwentnie firma będzie realizowała zasadę bezkompromisowości, jeśli chodzi o jakość i bezpieczeństwo oraz wyjątkowość produktów. K jak koncentracja, czyli skoncentrowanie na człowieku, jego potrzebach, by zaspokoić te najważniejsze, mające zdecydowany wpływ na jakość oraz komfort życia. K jak kierunek, czyli utrzymanie właściwego kierunku, człowieka w centrum uwagi. DuoLife być może nie będzie największą firmą na świecie, ale będzie najlepszą dla świata. Obecnie w DuoLife jest siedemdziesiąt pięć tysięcy klubowiczów, co oznacza, że jest to jedna osoba na sto tysięcy mieszkańców Ziemi.
Naszym celem jest osiągnięcie liczby siedmiu i pół miliona klubowiczów w ciągu dziesięciu najbliższych lat. Pomimo że ten cel jest ambitny, jego znaczenie jest takie, że dotrzemy zaledwie do jednej na tysiąc osób mieszkających na Ziemi. Dla porównania Facebook dotarł do jednej na trzy osoby, mając ponad dwa i pół miliarda użytkowników. Jest tak wielu ludzi, do których możemy dotrzeć, że DuoLife prawdopodobnie będzie nadal rozwijał mój wnuczek, który ma dzisiaj niecałe dwa latka. Co to znaczy dla ciebie? Spójrz. Obecnie w DuoLife jest tylko czterdziestu ośmiu dyrektorów, ludzi takich jak ty i ja, którzy w DuoLife osiągają zarobki na poziomie pomiędzy piętnastoma a osiemdziesięcioma tysiącami złotych miesięcznie. Jeśli firma osiągnie postawiony cel, to ilość dyrektorów w sposób naturalny proporcjonalnie wzrośnie do około pięciu tysięcy. To oznacza, że czekamy na cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwóch dyrektorów. Kto będzie następnym? Większość z przyszłych dyrektorów pewnie jeszcze nic nie wie o DuoLife. Być może jeden z nich właśnie słucha tego nagrania. Być może to ty będziesz kolejnym dyrektorem DuoLife, jeśli skorzystasz z tej szansy oraz narzędzi, jakie za chwilę poznasz, bo wtedy zrozumiesz, dlaczego jest to jak najbardziej realna szansa. Nie byłbym aż tak pewny, że to się wydarzy, gdyby nie narzędzie, do którego będziesz teraz zaproszony. Otóż świat się zmienia, technologia się zmienia. Dzięki narzędziom wszystko jest prostsze. Oglądasz to wideo na platformie B H S dwadzieścia cztery, stworzonej po to, aby w prosty sposób budować ten biznes. Jeśli to, co przedstawiłem, ma dla Ciebie sens, wystarczy, że z użyciem tego systemu i tego konkretnego nagrania podzielisz się informacją ze znajomymi, a w prosty i szybki sposób zbudujesz swoją pierwszą grupę prokonsumentów. Posługując się narzędziami takimi jak te, twoi znajomi mogą powielić te same działania, a tym samym twój biznes może dalej rosnąć bez twojego udziału i to bez żadnych ograniczeń, bo internet jest wszędzie. Wkrótce ta platforma oraz przedstawiane tu treści będą dostępne w kilkunastu językach. Zatem twój biznes nie będzie znał granic, nawet jeśli dzisiaj nie znasz żadnego obcokrajowca. Zrób pierwszy krok. Dowiedz się więcej. Wypełnij formularz poniżej filmu, a otrzymasz darmowy dostęp do pełnej wersji systemu przez siedem dni oraz kolejne informacje, które krok po kroku wdrożą cię w arkana tego biznesu. Nawet jeśli nie masz żadnego doświadczenia w tym temacie. Czas ma znaczenie. Zacznij teraz.